Witam was serdecznie w drugiej części z meczu turniejowego.
2, 2, 2, 2, 2.
Są te same osoby co w poprzednim odcinku, czyli Fonix,
Yo, yo.
XV, Wilku i Matej.
No siema.
Witajcie.
Jakaś pizda mi wchodzi mida, kurwa.
I idą shorta pewnie albo longa.
Ja jestem jakby co też.
Na longu są.
Tak? No to kurwa już...
Kto mi wchodzi kurde pod celownik? XV. Ustrzelę ci łeb. I spadnie ci z patyka.
Ace'a? Ubijam Ace'a.
O, fuck. Nieprawda, zbiłem jednego ci. Plantują. Dziękuję, kto mi rzucił to.
Już to!
No i dobra, czyszczeć. Obczyściliśmy.
Ja. Spierdalaj.
A jak on mi dał 99 i dedłem, jak ja ani jednego obrażenia nie dostałem?
Ja. Ej, CZ, broń OP, już więcej nie chodzę z 5-7 i tekiem, to jest najlepsza broń Ewa, nie?
Nie ruszaj się!
Nie ruszuj się!
19.
Ja mam ładniejszego 5-7 Kami. Możesz mi oddać swojego 5-7 Kami, ja go opchnę.
Ja mam Forest Night.
Wiesz co jest piękne?
Leśna noc.
To. XV, to. Twoje cudo. Brrr.
To dwóch na B.
Okej.
Gdzie okno?
Dobra, wiecie co? Taki mit będę. Na środku.
Gdzie są? Patrz, czy nie dam shorta, jak jesteś na midzie. B?
Nie, robię... No.
Na B, B, B.
B, chodźcie szybko.
Biegnę.
Potrzebuję pomocy.
W dymie!
Jak?
Mam pakę, mam pakę, mam pakę, mam pakę, mam pakę i
To czekaj,
Nie idźcie
potrzebuję
biegnę.
tunelami, nie idźcie tunelami przynajmniej.
bardzo szybko pomocy.
Chowaj się, chowaj się. A ktoś drzwi będzie pilnował?
Szary idzie.
Jest tam.
Zabij go, zabij go, on jest ostatni.
Nie.
Nie?
W
Jakiś tam ten.
Drzwi.
sensie w tunelach ostatni. O to mi chodziło, sorry.
Nie, tam jest przecież Wilku.
Dolny tunel.
No ale gość z Terro, bo on pewnie poszedł midem albo coś.
No.
O, midem, drzwi.
O, ma wyjebane, ma 12 HP.
Drzwi, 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 drzwi. Nice, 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 wilku, nice.
O, oczywiście, magiczny przycisk F9 i kurde lamie.
Weź mięso.
To nie taki magiczny.
To tak, zacznijmy od tego, że kupimy sobie M4, teraz kupimy sobie CZ-kę i idę koksić. Dobra, robimy tak, panowie, 3A, 2B. Ja lecę shorta tym razem jednak.
To idzie ze mną.
B? Ja idę. Luz blues, stary, jak za dawnych dobrych lat.
Leży to co?
O kurde. Jest oślepiający, jest i goście.
Cofaj. Cofnij, cofnij jak masz.
Tę laszkę.
Paczka tam jest nawet.
Panoska.
O, tak?
Nie ma.
Nie ma.
Kryjcie mida, bo wyjdą, na pewno.
No kurwa mać.
Idzie, poszedł tunelami na dół.
Ja pierdolę, nie wiem, jak on mnie z dupy zdejmuje i ten sam gościu.
No jaką jest tego zdjął?
Ej, jak?
Wilku, mid.
Nice.
W tunelach.
<laughs> Co dobre było. Kurwa. Poszli już. To wilku przyszedł.
Jest, są w tunelach, są w tunelach.
Już nie.
No, jak nie?
Już nie. Już nie, już nie.
Jeszcze jeden jest na schodach. Powinien być. Albo na górze tam.
Jest.
Jest, mówiłem.
Fonix idź tam, Fonix idź tam.
Masz.
Weź granata rzuć.
Nice.
Dziwka.
Ładnie. Ile ci zostało życie?
1 HP! <laughs> Suka.
Jakie szkło mu z łba wyskakiwało, jak ty strzelałeś.
Takie zęby.
Do kafelki.
<laughs> To kafelki.
Ja pierdolę.
Co za złodziej! Ty, terrorysta złodziej.
Tym razem scout. Niebieski świerk, którego dostałem od Roli.
Matej.
Nie, nie. Mroczne wody.
Bardzo dobrze nim się mi gra.
To.
Fajnie wygląda, co nie?
No, nice. Jeszcze mam od Mateja XM-kę w niebieski świerk. Resztę sobie sam ufundowałem skórek.
Niebieski świerk ogólnie jest ładny ci.
Nie no, nieźle.
Od Mateja? Słucham?
XM-kę, tak?
Gdzie wbijają?
W
Słowo.
Na longu.
piaskownicy są. Z paczką, no, na longu.
Chodź, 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 chodź ich od longa.
Long jest.
Jak tam przytrzymacie, to podejdziemy od longa.
No idźcie, no.
Dobrze, przytrzymamy.
Nie patrzcie się za siebie.
Ale shiftem, rola shiftem musimy.
Shift.
Oni
Dobra, cicho.
<laughs> A no tak.
coś mają, no serio?
Cii.
Oni coś mają.
Nie, tu szybciej, szybciej, bo został dwóch, nie możemy.
No, trochę tak nie zabili już.
W piaskownicy.
Kurwa, wy na shifcie szliście, idioci.
Aha! Yo! Dobra, paka! Cofaj! Nie pierdol.
Taka paka.
<laughs> Nie, ugrał.
Hihihihi.
Popatrzcie.
What?
Ja.
Kogo?
Na chuj go raszowałeś.
Poczekać, aż się bardziej przybliży.
A no, albo się odwróci.
Obróć.
No właśnie.
Nie stać mnie na AWP, no ale cóż, takie rzeczy.
Ale mnie stać na UMP.
Ja chodzę ze scoutem właśnie, bo mnie na awkę nie stać.
Ja idę na longa. Teraz ja idę na longa.
Ja też idę na longa, jak zwykle.
Ja idę longa, bo ja ze scoutem.
Jak zawsze. Jak zwykle.
Wyjdźcie na B.
No dobra, to idę B wtedy ze scoutem.
To idziesz sobie, Matej, to ja zostaję mida jako support.
Dobra, ja idę.
Nie, chodź support na B, bo z Matejem to tak średnio mi idzie.
Dobra.
Idę na shorta.
Idzie.
Na shorcie poszli. Idą na shorta chyba. Albo rzucili wabika.
Oni idą z każdej strony, chcę zaznaczyć. Ale paka jest na B, dobra.
Ha.
Nie okrążam, bo to nie ma sensu.
Już podnieśli. Wow, Matej skanuje.
U, zdjąłem gościa. Ule, zdjąłem.
Dobra. Cofać mida, ej. Jeden niech patrzy mida, bo oni midem będą wchodzić. Ale patrzcie tunele jeszcze.
Tunele tunele są na midzie.
Matej patrzy tunele.
Mida.
Pakę zabrali.
Poszli chyba na A. Na A poszli. Na A poszli. X widziałem, to kurde troszeczkę na A. Idź na A.
Dobra, trochę myśli nie zaszkodzi.
Poszli, no.
Na szorcie, na szorcie.
Kurwa, nie zdążyłem.
Idź longa, Matej. Bo nie, dobra, nie, chodź, chodź,
Dobra, idę.
A, podłużona jest.
chodź, chodź. Albo... No dobra.
Znaczy 4.
Weź decyduj się, bo mnie denerwujesz.
A! Nie, dobra, wie gdzie jestem. Ej, Matej, idź longa. Patrz, co zrobię.
Nie będzie trzeba.
Nie, on midem pójdzie. Zrób to co ja. I skocz na dół. Taki ninja.
Szybko, Fonix, teraz, bijaj!
Ja cię.
To Kinsyn.
Nie. O. Nie, co ty robisz?
Dobra, szybko!
Nice.
Szybko. 4, 2, 1.
No.
A widzieliście, ej, ale gość wiedział, z którędy przyjdę, mu tak fajnie rzuciłem smoka, żeby nie widział.
Ale on ogarnął chyba. Ej, ktoś mi kupił UMP?
Nie mów. Ja ci mogę
XV, kup
Już po.
kupić. A kupisz mi skauta?
mi UMP. UMP, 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 proszę.
Sam nie ma kasy. A nie ma.
Gdzie ty jesteś?
Ale Fomasa mu kupi, o dzięki.
No, ktoś chciał UMP.
Ja już mam.
Ja sprzedałem.
No i teraz na CZ mnie nie stać, świetnie.
Uj.
Geniusze.
Ej.
Jeszcze jeden, jeszcze.
Muszę z P250
Short.
Wow, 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 awka jest na midzie, no.
pójść.
Nie, no nieźle. Idą tym longiem.
Long! Long!
Trzymaj X, idę.
Uciekaj. Wow.
Za tym jest, z prawej, z prawej.
Prawy. Pistolet.
Wow!
Do tyłu.
Matej, szybko, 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 Matej, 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 Matej.
Proszę, on jest na wprost. O, patrz.
Zapierdalaj, bo on pakę wziął i poszedł na A.
Nie, nie, skanuj drzwi, skanuj drzwi, skanuj drzwi. Mówię ci, skanuj drzwi.
O.
Paka leży, paka leży, paka leży.
Wow, wow, wow!
Po co gra?
Chłopie, ej, powiedz mi, dlaczego ty reloadujesz, jak wystrzelasz pół magazynka?
Ja cię.
Mówię ci, że jest za drzwiami, to reloadujesz.
I nie skanuj drzwi, bo tutaj się z drzwi nie skanuje ogółem, to nie jest 1 szóstka. Ludzie.
No ale można skanować, no. No.
Jeżeli teraz tego nie wygramy, nie będziemy mieli połowy, w sensie musimy wygrać, żeby mieć przynajmniej połowę, dwa razy więcej punktów niż oni, ze względu na to, że wtedy więcej do awansu mamy.
Dobra, pomyślmy sobie, że to jest 7 mamy punktów.
A ja muszę zdobyć Silver 3 w ten weekend.
No patrzcie, mamy 7 punktów.
Ma.
Mamy 7 punktów.
Dobra, ej, ja proponuję zrobić to tak i gram supporta.
Nie no, znowu.
Pamiętajcie, jestem supportem, krzyczcie, że gdzieś są, a raszuję. Tylko gdzie? Long, short?
Znowu long.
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 Idę od shorta. Nice. Idę od longa.
No wow.
Kurwa mać, no. Decyduj się, chłopie.
Trzymać tam to.
Nie no.
Pomóc ci tam?
Dobra, jeszcze jeden.
Phoenix.
Idź, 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 idź.
Idzie jeden. Wraca.
Reload, reload!
Wraca on.
No pomagaj mu! No.
No.
Wymierzyłem sobie wysokość głowy i zacząłem strzelać po prostu.
Nie ma nic żadnych fajnych ten.
Just like that.
Nadal mnie nie stać na awkę, jestem po prostu rozpaczony.
Jesteś biedny.
Też?
No, jakbyś mógł, byłoby dobrze. Nie tam, geniuszu.
Nie, sorry, sorry. <laughs> Sorry. Sorry. No i patrzy się. M4. Phoenix aby się ruszył, co?
Aim on, okej.
O kurde.
No ja też im tak napisałem, jak oni coś tam cheats on, nie?
Co to? Co to?
To ja napisałem też okej.
No. To się czai, B się czai.
Czyżby znowu był long?
B, B, ale jeden B. Ale to tylko podpucha.
Ej, gościu!
Pilnuj shorta, bo jeszcze nie wiadomo, co zrobiłem z shortem.
Ja cię.
Patrz jaki już...
Ale jak on to zrobił?
Właśnie!
Pupu i poleciałeś na 5 metrów.
Wow, wow, sorry, nie zdążyłem uciec, przepraszam, najmocniej. XV, w tobie nadzieja.
Nie no. Ja, 1 HP.
Od B idzie. Pewno, to jest jedyne pewne.
1 HP. Mhm, powodzenia, bo to ugram.
No nie, nie, nie dało się.
No, z dwóch stron, z dwóch stron.
Synchronizacja idealna. Nie, ej, to teraz im wyjdźmy tak, jak my wychodzimy standardowo, no nie? Jeszcze mamy szansę mieć dwukrotnie więcej.
Dobra, panowie.
Dobra.
Ja się nie pierdzielę. Oni na 100% longa pójdą.
Ale nie raszuj, to jest zły pomysł, żeby raszować im ten w CT.
Ja... No właśnie, nie raszujcie, bo oni w moment was wybiją. Lepiej się gdzieś właśnie skampcie, czy na szorcie,
O to chodzi, że my nie ruszujemy.
O to mi chodzi, że my nie ruszujemy, my stoimy, oni wypadają.
czy po prostu na...
Trochę raszujemy jednak.
Ja tutaj kampię i ja zdążyłem... Ile wybiłem? Jednego teraz w tej rundzie, nie? Poprzedniej. Jednego zdążyłem wybić, bo wy już...
No.
Matej, jak tam na B?
B, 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 dwóch B.
Cofnij.
Paka jest B.
Trzech, trzech.
B.
Zkurwili mi.
Bota nie mają.
Chodźcie B.
Może.
Tunelami idę.
Element.
Też idę tunelami, bo zawką.
Szary to co?
Ha, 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 ha. Długo.
Uj!
Tył, tył, tył ci pierdolę.
Nie no, midem mam teraz iść?
Uważaj, idzie z tobą dwie.
Fonix, uważaj!
Ładnie.
<laughs>
Jaki bułka!
GG, GG.
Nice game. Game. GG
Uuu, znowu tekst.
O, Digla
guys.
Ja też coś chcę.
dostałem.
Yes! Yes!
Znowu tekst.
Yes, dostałem.
Jest. Dobra, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Siema, nara.
Thank you.
Na razie, na razie.
Thank you.
Thank you, no problem.
Ja też coś chcę, ej.
Next time.
Bye, thank you, thank you. Bye, thank you, thank you.